Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Pyszne drobiowe. sto procent kuciak, czyli filet plus udko z kurczaka. Ta wspaniała przyprawa, gotowa mieszanka. Tak, specjalnie dla Was, żebyście nie musieli kombinować. Ktoś to zrobił za Was. I na bazie tej mieszanki zrobimy pyszne drobiowe kiełbaski, takie fit trochę. No, tylko zanim zaczniemy, musimy sobie niektóre rzeczy przygotować nieco wcześniej, bo ja to troszkę zmodyfikuję. Tak tu widzimy wszyscy kiełbaski idealne dla dzieci, oczywiście nie tylko, ale też widzimy, jeszcze raz zapraszam Panią, że tu są parzone. Tylko parzone w wodzie. A ja zrobię to, wiecie jak? Już Wam pokazuję. Yy, kupiłem łupiny tu ostatnio w sklepie z cebulą.
Mhm. Cebulę kupiłeś.
Wiecie, jak ona to cwano robi? Patrzcie. Bierze cebulę. Jest cebula? Jest. I, <laughs> i łupiny. I łupiny, tu mam garnuszek. Nie będę dużo tej kiełbasy robił, tak żeby to sobie zjeść za jednym podejściem, czyli tam plus minus półtora kilograma. Przełożymy łupiny już teraz do tej wody. Ta łupina da nam oczywiście kolor. To jest wszystko nic. To jest wszystko nic, więc tak. Tak jak ja to robię, tak to musicie zrobić. I ja tak bynajmniej, znaczy nie musicie, ale możecie, bo uważam, że to będzie yy, fajniejsza opcja, dlatego że wyjdą Wam takie oszukane, wędzone.
Możecie.
Ale to jest, to jest jeszcze nie wszystko, bo ja nie przyniosłem sobie dymu, więc trzymaj to tutaj, pokaż, jak to ładnie wygląda, jakie łupinki ładne załatwiłem, yy, jak zawsze, nie?
Jak zawsze, no właśnie, dokładnie. Jak zawsze załatwiłeś.
Dokładnie. I teraz musimy sobie do tego dorzucić dym wędzarniczy w płynie, tak jak przy parówkach parzonych, czyli ja to dam dym bukowy. Oczywiście dostępne w Jelux, taki dym z kodem rabatowym. Kostrzewski dziesięć, dziesięć procent taniej. Ile tego dymu? Boże, jak to pachnie. A dzisiaj w ogóle mi wleciał post na grupę, jak ktoś właśnie użył dymu wędzarniczego do farszu, wyrabiał ten farsz, jak mu ręce pachniały, więc to właśnie o to w tym chodzi. Dymu damy, nie będę tego odmierzał na litry, tyle. Myślę, że pięć mililitrów więcej nie było. I teraz co robimy dalej? To musi nam się zagotować, żeby Wam uwolniło barwnik z tych łupin już teraz. Dlatego, że to są kiełbaski w jelitach baranich cienkich, dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć ekstra, czyli klasa ekstra. I jakbyśmy włożyli do parzenia na początek jakby te łupiny jeszcze nie miały koloru, to byście tego koloru nie mieli, dlatego że one się szybko sparzą, bo, bo są cienkie, mała średnica. A tu kolor już musimy wydobyć przed tym, zanim zaczniemy te kiełbaski parzyć. I będziemy też je parzyć niską temperaturą, bardzo niską, dopiero na koniec podniesiemy, żeby jak najwięcej tego koloru przeszło na te wspaniałe kiełbaski. To za chwilę na gaz. Tu mam wodę, tak jak widzicie. No i widzieliście te jelita, bo właśnie w nich są te drobiowe, pyszne kiełbaski. Na pewno pyszne, z tego co widzę po składzie przyprawy, zaraz Wam przeczytam. <clears throat> Cebulę możesz sobie wziąć, jak chcesz.
No przyda się, bo już nie mamy.
Yy, chyba źle coś obciąłem, to czy nie? Poczekaj. Tak, jak zwykle. Ruszyłaś mnie i widzisz, co zrobiłem.
No tak.
Co ja tu odwaliłem? Co?
Nie wiem.
Wszystko przez ciebie, jak zwykle. Nie, ty, czekaj.
Za wysoko obciąłeś.
Inaczej to zrobię. Yy, półtora kilograma, więc tych jelit tyle nam nie wyjdzie. Ile tu jest? Już Wam pokazuję, jak one są pakowane. Na paskach są, więc jelita baranie na paskach to jest mistrzostwo świata, dlatego że... Yy, co? Powiedz moim widzom.
Nie trzeba tracić nerwów i rozwodzić się przy nakładaniu.
Znaczy rozwodzić. Roz, rozwód może od razu nie, ale, ale blisko. O. I tak, i one będą nam się moczyły, to nam się będzie gotowało. Oczywiście. I tu oczywiście mamy jeszcze taki paseczek, paseczek jeden w środku. Taki zestaw. Oczywiście wszystkie może, może nie, dlatego że to są te cięższe. Yy, I już. Za momencik, to będzie na zwykłej soli, więc tu nie będzie czasu peklowania ani nic, więc czekamy, aż to nam się zrobi i przystępujemy do działania. Wyłączyłem już oczywiście i teraz jeszcze ten kolor będzie intensywniejszy, to będzie nam stygło, bo to się gotowało, więc yy, będzie ok. Kurczaczek, czyli udka przez sitko makowe, pół kilograma jest jego, filet kilogram, czyli jedna część do dwóch, a filet będzie przez oczka osiem milimetrów, czyli będzie takie pomieszane z poplątanym, ale kurczę, no wygląda to dobrze, więc sprawdzam dla Was, weryfikuję nową przyprawę, nową mieszankę, żebyście mogli z czystym sumieniem sobie to zrobić. Oczywiście nie będziemy brudzić, <laughs> no, powiedz to.
Chociaż raz pomyślałeś.
Nie, dobrze to jest, dlatego że jest tego półtora kilograma. To zmielę sobie najpierw ten, te łódka, żeby Żeby nie brudzić kolejnej misy, bo po co, nie? A ten dym, który dodaliśmy do łupin, on Wam da ten efekt takiego wędzenia bez wędzenia, więc naprawdę już się nie mogę doczekać. Mielimy. Jak ty to pokażesz?
Nie pokażę.
Nie pokażesz. Więc tak robimy z udkami, a za momencik filetek. dziesięć gramów na jeden kilogram farszu. Miałem przeczytać Wam skład tej przyprawy. Etykieta kompletnie czysta, bez żadnej chemii. Kompletnie, naprawdę. Czyli gałka muszkatołowa, cukier, papryka wędzona, pieprz biały, kolendra, imbir, pieprz czarny, papryka słodka oraz czosnek. I to tyle. Więc jak coś, ktoś chce zarzucić, że tu jest jakaś chemia, to niech sobie przeczyta najpierw, co jest tu. Bo to nie możesz sobie napisać jak chcesz, tylko tak jak jest, bo to zawsze można zweryfikować. dziesięć gramów na jeden kilogram. Więc nie, od soli zaczniemy. Soli jest szesnaście gramów na jeden kilogram. Razy półtora, dwadzieścia cztery gramy. Odmierzamy. Zwykła sól kuchenna, nie peklosól. dziewiętnaście. Jest. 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 Od razu przesypujemy do tego tutaj naczynka, do którego mieliliśmy. Nożyczki sobie przygotowałem pierwszy raz chyba. Nie?
Nie pierwszy raz, ale i tak to źle obetniesz jak te jelita.
Nie. Dobrze. I co? Patrz. Widzisz to? Zobaczcie na wygląd tej przyprawy. Widzicie to? Niesamowite. No, coś wspaniałego. piętnaście gramów odmierzamy sobie. siedem. O, czyli będzie razy dwa na pewno. Nawet więcej. O, piętnaście. Jeszcze keciu. Patrz. I tu. I teraz dajemy wodę. Wody o pięćdziesiąt sześćdziesiąt mililitrów na jeden kilogram. Tak to wygląda. Teraz zamykamy i mieszamy. Mieszamy naprawdę porządnie. To nam się fajnie wszystko połączy. To nie będzie efekt parówki, ale bardzo podobny, więc zamykamy do kleistości. Jak już to się ładnie będzie kleiło, jelita od razu można napełniać. Wywar z łupinami i z dymem już pięknie ciemny, zaraz zobaczycie. Jelita namoczone, więc jedynka, dwójka, pokaż dziureczkę. I do Kleistości. Słuchajcie, w międzyczasie jednak e, zapadła decyzja, żeby to zrobić tak, jak jest na opakowaniu, czyli dwie opcje. Jedna to będzie właśnie z tymi łupinami, a druga będzie klasycznie, tak jak biała kiełbasa w jelicie baranim. Czyli te parzenie, to parzenie będzie się różniło jedno od drugiego, dlatego że bez łupin, no to wiadomo, woda osiemdziesiąt stopni, wkładamy te kiełbasy do tej wody, wyłączamy grzanie do siedemdziesięciu stopni wewnątrz. Ma być tyle, wbijamy sondę i mierzymy. I już. A w przypadku tych kiełbas z łupinami i z dymem, wkładamy do tej wody, która już w tym momencie ma tam siedemdziesiąt stopni, sześćdziesiąt siedemdziesiąt w tym przedziale i trzymamy maksymalnie jak najdłużej się da, żeby później nie przekroczyć, bo trzeba będzie włączyć na chwilę gaz tych siedemdziesięciu stopni, żeby więcej w środku nie było, bo będzie sucha, a ma być soczysta, ale żeby jak najwięcej tego koloru z tej właśnie wody uzyskać w tej kiełbasie i tego aromatu dymu, który tam wlałem na początku. Jelita baranie, pokaż tutaj. Oczywiście nożyczki, wykałaczka, farsz przełożony, lejek do kabanosów. Tu też trzeba uważać przy nabijaniu, dlatego że kręcimy wolno. Tłok jest duży, lejek ma małą średnicę i to jest ciężko. To nie jest tak jak przy klasycznej grubej kiełbasie na przykład, albo jelita czterdzieści dwa, albo szynkowa, no tam to pff, idzie, a tu może Wam tu i tam wychodzić.
Bo jak jeszcze były te zaworki nie, niewyczyszczone, to się i te kolby łamały, nie?
A tak, to podobno się łamało, ale to przez to, że odpowietrznik jest niewyczyszczony i to po prostu ludzie robili źle i dlatego tak to wychodziło. Zobaczymy, jak mi się uda nałożyć to jelito na pasku, dlatego że to trzeba zawsze pomoczyć, jeśli chodzi o lejek, i lejek musi być odpowiedniej średnicy. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie tak, jak być powinno. I jest tak, jak być powinno, kochani moi. Zjeżdżamy troszkę tym jelitem i teraz wypychamy trochę farszu, żeby pozbyć się powietrza. Oczywiście farsz w nadziewarce jest ciasno, bez powietrza, bo nie chcemy takiej sytuacji, żeby gdzieś tam w tej kiełbasie było jakieś powietrze. Farsz mamy wyjechany, tyle co na ten moment potrzeba. Zawiązujemy końcówkę jelita. Minimalnie obcinamy, bo wiadomo, to jest nie po mojemu. Nie przykręciłem tej nadziewarki porządnie do stołu. To odrzucę od razu sobie. I to są akurat dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć, to jest jeszcze mniejsza średnica.
A my nie zauważyliśmy, nie, na paczce było napisane, tak patrzymy, że coś dużo tych jelit, a tam był gratis, plus pięć metrów.
Tak, dokładnie. Ja o tym, o tym nie wspomniałem, ale ta druga, która tam jest w środku, to jest gratis, więc widzieliście, jaki ten jelux dobry? Prezent. Prezenty rozdaję. I kręcimy teraz powolutku, przytrzymując tu delikatnie na końcu lejka to jelito, żeby te kiełbaski były takie, jak właśnie widzicie. Nie śpieszymy się, Tu też tego dużo nie ma, więc spokojnie. Idzie fajnie. Bardzo ładne kiełbachy, nie?
Mhm.
No, tak to wygląda.
Nawet będę pewnie je jadła.
Na sto procent, ale ty duże kiełbasy, do dużych jesteś kiełbas przyzwyczajona przecież.
No nie, nie, właśnie.
No.
To jest moje
Co twoje? Zastanów się, zastanów się, co chcesz powiedzieć.
przyzwyczajenie.
Rozdzielimy sobie ten farsz, tak jak mówiłem. A czy nie farsz, tylko kiełbasy na pół. Pół tak, pół tak.
Nie musi być pół, no jakaś część, nie?
Napełniamy. Znaczy, no jo, ale to zrobimy, żeby były, żeby było porównanie klasycznie parzone i parzona w łupinach.
Jak tam wyjdzie.
Barwa na pewno będzie się różniła. Na ten moment tak mi się wydaje. Napełniamy. Ładnie, nie?
Piękne.
E, wiecie co, ja sobie to powiążę, żeby fajnie się to wyciągało z, z garnka. Czy to z jednego, czy to z drugiego. Wtedy wyciągamy wszystko w całości. Kurde, elegancko to wyszło.
No też ci powiem, że bardzo apetycznie wyglądają.
Nie? Fajnie. Muszę obciąć te końcówki, to nie będzie po mojemu. I wtedy, jak wam się parzy, wkładacie, potem wyciągacie w całości. To już jest gotowe. Słuchaj, teraz tak, tu jest pojedyncza jedna, a czy pojedyncza jedna, no. To te byśmy zrobili parzone, co? Czy mniej zrobić parzonych, a więcej tych?
Mniej parzonych ja bym zrobiła.
Mniej parzonych, dobra. Czyli ta będzie, ta będzie parzona klasycznie w zwykłej wodzie, normalniej czystej, a reszta będzie w tej wersji wędzenie bez wędzenia, dlatego że ja zakładam, że to będzie lepsze. I raczej się nie mylę. Zresztą za chwilę się wszyscy przekonamy. Woda już się grzeje.
Zresztą kwestia smaku, niektórzy na przykład nie mogą jakichś tam nawet najmniejszych tam dodatków.
Mówisz o czym?
Może jak ktoś ma na przykład chory żołądek czy coś, to je tylko same jakieś tam parzone rzeczy.
Yy, no tak, to jest... Ten będzie tu. Ostatni kawałeczek. Dobrze. I tak, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Pyk, pyk, pyk. I pyk, czekaj. Tu? Nie, tu.
Nie, dobrze.
Dobrze. O Jezu. Ale porządnie, naprawdę. Jelita eleganckie były. Jelux. Znowu dobre jelita mi trafiły. I teraz będzie, no ta, reklama jelita. Jak coś jest dobre, to mówię, a jakby było niedobre, to uwierzcie mi, że też bym powiedział. Zobaczcie. To będziemy parzyć, a resztę, <laughs> wszystko będziemy parzyć, a te będą w dymie z
Cebulakiem.
wodę, z wodą, z cebulakiem i z dymem, więc przenosimy się do gara najpierw, zajmiemy się, nie no, w sumie razem możemy włożyć, bo tam mamy temperaturę niską.
My dzisiaj dzień.
Przenosimy się na kuchnię, nie będę już gmatwał, na kuchnię. Zobaczcie, jaki kolor. Ja zaraz wam to przemieszam, poczekajcie, sekundka. Zobaczcie, widzicie? Jaki kolor ciemny. Zmierzymy sobie temperaturę. Ile to ma teraz?
Taki mam termometrek, wybaczcie. Parowało będzie, ale ja Wam będę mówił. Zobaczcie, sześćdziesiąt nawet nie ma w tym momencie, no sześćdziesiąt stopni plus minus. Tak. I do takiej wody wkładamy te właśnie kiełbasy, po które właśnie się kieruję. Jeden. To muszą być przekryte, musimy sobie je mieszać. Ja wziąłem sobie taki malutki garnuszek, ale
Bo dzisiaj musimy się podzielić.
musimy się podzielić kuchnią, więc tutaj robimy wyroby. Wyroby zimowe, w sensie przetwory.
Przetwory.
Buraczków mamy na trzy zimy.
Nie, na jedną.
Na jedną. No, ile słoików?
U nas tak siedemdziesiąt trzy.
siedemdziesiąt trzy. I słuchajcie, teraz też ta temperatura wody się obniżyła na sto procent. Ja Wam nawet to pokażę po włożeniu termometra. O, gdzieś tak, żeby nie przebić. Czekajcie. Momento. A nie, patrz. Ale jest tak gaz. Jakbyś mogła pod kuchenkę się przesunąć.
Bo jeszcze nie zdążyła, nie.
Nie zdążyła. Dobra. W każdym bądź razie taka temperatura wody. I, i tam właśnie będziemy to mieszać, żeby, żeby ten kolor, żeby to miało kolor. Po prostu, o, patrzcie, to jest łupina. No są te łupiny, no o, zobaczcie. Więc musimy to wszystko...
Wierzymy ci na słowo, nie musisz tak już za każdym razem udowadniać nam.
Tak? No ale muszę udowodnić. Ten sznurek nawet tam zafar-, zafarbuję, tak żeby będzie widać najbardziej. Piękny zapach. Teraz zmierzymy sobie. Czekaj, to zamkniemy. I weźmiemy sobie drugą. Czyli tu musimy sobie zmierzyć temperaturę wody. Czekajcie. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Dobra. Na mały gaz teraz. Przekładamy kiełbachę. I za chwilę wbijemy sobie termometr w którąś z kiełbasek i, i już. I będziemy parzyć do osiągnięcia wewnątrz siedemdziesiąt stopni, dlatego że jest to drób. Więc myślę, że wytłumaczyłem co i jak. Oczywiście tam też, jak pobędzie nam tam z trzydzieści minut w tych sześćdziesięciu stopniach, podkręcamy temperaturę, żeby sparzyć do siedemdziesięciu wewnątrz i będziemy mieli za chwilę porównanie. Zobaczcie, jaki już się robi blady kolor, nie? Także wygląda to wspaniale. Czekamy. Jest różnica, co? Zobaczcie.
No, widać od razu.
Tak jak powiedziałem, tak też się stało. Widzicie? W łupinach cebuli i parzone bez jakiegokolwiek barwnika i aromatu dymu. Zaraz sobie, nie ukrywam, że ta jedna taka bidulka, co tam pływała, co była osobno, to ktoś tutaj z boku właśnie kończy. Dobra, Zuzia? Mhm. Tak wiecie.
A powiem Wam tak, jakby była niedobra, to też by powiedziała, bo Zuzia akurat jest taka, <laughs> taka, żeby powiedziała. Nie chciałaby mi, nie to, że nie chciałaby mi sprawić przykrości, tylko powiedziałaby po prostu prawdę.
<laughs> Szczerze.
Szczerze. No o to chodzi właśnie. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Nie?
Mhm.
Pyszne kiełbaski. Coś wspaniałego, nie?
Tak.
Więc teraz tak, te już są nieco zimniejsze, bo były wcześniej wyciągane, tak jak Wam mówiłem, i musicie mi uwierzyć, że te, które mamy tutaj, czekaj, tak to zrobię może, co? To jest, jakby to nazwać, jeszcze ciepłe. Widać, że parują.
Ale światło mamy takie, że róż...
Widać cokolwiek, czy nic nie widać?
Widać, jak leżą tak wszystkie razem, to widać, ale tutaj na tym...
Czekaj, zrobimy tak. Przekrój jeden. sto procent kurczak. Znaczy wiesz co, ja wczoraj zauważyłem, że nie wiem, czy tak lepiej nie będzie, jakbym tu lekko wykręcił, co? Czy tak?
Mhm.
Słuchajcie, alternatywa dla Was, dla osób, które nie macie w wędzarni, a chcecie zrobić takie super kiełbachy. Pyszne. No. Zobaczymy, jaka jest różnica. Zobaczcie, tu jest... Środek to się nie różni, tu się różni bardziej z zewnątrz i ten aromat. Bo zapach jest normalnie takich parówek. Ja nie ubieram zasłonki, są świeże po drugie, więc bez sensu to jest. Tak jak mówiłem. Ale wy macie wybór. Albo, albo damy lepsze te wędzone. Takie oszukane wędzone. Mhm. Jelito baranie też jest naturalne, więc nie ma. Do tego kurczak. sto procent kurczak. Kochani, polecam wam, zróbcie sobie takie pyszne kiełbachy, ale są naprawdę pyszne. Rewelacja. To nie jest, że ja sobie teraz będę wciskał, bo Jelux, bo kolejna mieszanka. Tak, Jelux i kolejna mieszanka, ale dobra mieszanka, pyszna mieszanka. To sama nazwa kiełbasek mówi, nie? Drobiowe pyszne. Tak, ładne. Hmm?
Mhm.
Patrzcie, pyk, pyk. No. Elegancko. Jedne i drugie dobre, ale te moim zdaniem... Zuzia, chce spróbować parzoną jeszcze? Zaraz zobaczymy Zuzi opinię. Jeszcze. Proszę. Ale czuć też pieprz fajnie, czyli ta ostrość też jest rewelacyjna. Które lepsze?
Nie chyba tak.
Słucham? Ta?
Nie chyba.
No dobrze. Zuzia woli parzoną. Więc widzicie. O to chodzi właśnie. Ma być.
Więcej smak.
Słucham?
To ma więcej smak.
Więcej smaku.
Która zwykła? Zuzia, tamta jest z efektem wędzenia, bez wędzenia. Ta jest parzona tylko, bez żadnych tam aromatów, dymu i tego typu rzeczy, więc jest mała różnica jedna, druga. Dużo nie robiłem, ale zobaczcie, jak to ładnie wygląda. No ja wolę akurat tamte i, i tak myślałem właśnie, że tak będzie i tak jest. Ale wizualnie wygląda to rewelacyjnie. Może ty byś spróbowała.
No może bym spróbowała, jakbyś zaproponował.
Masz.
Przekrój.
Ale to taka ta? Kurde, ładnie to wygląda, wam powiem. No. Drugą chcesz do porównania, czy co? No, jest różnica. I co? Opinia eksperta. Biała lepsza. Druga osoba, która uważa, że parzona lepsza. I o to chodzi. Jedni wolą tak, inni wolą tak. Ja wolę tak. Ale polecam Wam jeszcze raz. Kiełbaski drobiowe, pyszne. Link w opisie. Jelita dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć. Najbardziej prawilne jelita do tej kiełbasy. Również macie w opisie. Kochani, jeśli film się podobał, wiadomo co robić. Łapa w górę oraz komentarz. Co sądzicie o takich kiełbaskach? Oczywiście subskrypcja, dzwoneczek tego kanału standardowo. Tak jest. Mówiłem, jelita, przyprawa i wszystko inne niezbędne do zrobienia wyrobów domowych. Wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie na dole. Razem z kodem rabatowym Kostrzewski dziesięć, z którym będzie dziesięć procent taniej. Mhm. Oczywiście nasze social media tam z tyłu. TikTok. Grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Naprawdę bardziej Wam te, te palone podchodzą?
No.
Ostatni raz nagrywasz. A ty też już więcej nie ten. Żartowałem. Polecam, pozdrawiam, cześć.